Tak, witamy bardzo serdecznie na naszym kolejnym spotkaniu. Odcinek będzie w lipcu, w sierpniu, żeby już było uczciwie, jak to Maciej mówi.
A dzisiaj jest który, tak, no, który?
Dzisiaj jest piątego lipca.
piątego lipca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. No i dzisiaj jest ta taka,
Oczywiście kolejna ciekawa postać. Ostatnio mu...
ale debiut jest jeszcze, debiut yy, Mariusza jako dźwiękowca, więc zobaczymy, jak to wyjdzie.
<laughs>
No załóżmy, że to wyjdzie dobrze. No.
A jak będzie źle, to Maciek mi...
To nie będziecie wiedzieli o tym, żeby, że w ogóle debiut się...
To... Debiut nie...
<laughs> Debiut będzie ta w tajnie.
Będzie wstyd, po prostu wstyd.
Nie, no nikt nie będzie wiedział o debiucie.
Ale to nic. Dobrze. E, dzisiaj kolejny generał, czyli generał Stanisław Rouppert.
Bardzo...
E, na bardzo fajnym zdjęciu, bo to jest zdjęcie z tysiąc dziewięćset dwudziestego szóstego roku. To jest misja francuska chyba, tak?
Mhm. Tak, tak, tak. Misja francuska. Myśmy mówili o tych misjach francuskich przy okazji powstań, przy okazji tych takich, jak to, to, to co, jak kształtowały się granice, to oczywiście już ci, którzy nas słuchają, to dokładnie wiedzą. W niektórych, na niektórych terenach, gdzie była, które były zamieszkiwane przez ludność, nazwijmy to róż, różnego, jak, jak to nazwać tak, żeby to tak sympatycznie.
Gatunku, rodzaju, nie.
Nie, rodzaj nie. Że no przez ludność niemiecką, polską na przykład, no to e, tam trzeba byłoby w jakiś sposób e, z, dokonać plebiscytu. Tak? Plebiscyt polegał na tym, że, że
Ludzie sobie wybierali, gdzie chcą żyć.
czy chcą żyć w Polsce, czy chcą żyć w Niemczech. Generał Rouppert, no tu misja francuska, Francuzi wspierali tutaj różne nasze, raczej byli Francuzi chyba z nami bardziej, sprzyjali nam.
Znaczy tak, myślę, że tak do... Ja bym tutaj cały czas taką granicę jednak ustalał. Już nie będę musiał nic robić, bo reżyser wrócił, także spokojnie.
Ale to zobaczymy, co z tego wyniknie. Natomiast no już lecimy dalej.
Wracając do, do, do tematu, czyli tak praktycznie do śmierci Piłsudskiego, to, to raczej chyba ta współpraca jednak była. Szczególnie myślę, że taka dosyć istotna tutaj i Armia Hallera, i wojna polsko-bolszewicka, prawda? Potem to już może, może trochę, chociaż patrząc na działania francuskie, to Francuzom raczej zależało na tym, żeby e, wspomagać Polaków jako przeciwwagę do siły Niemiec.
No właśnie, czyli, czyli Francuzi tak już, żeby to było jasne, nie robili niczego tak sobie bezinteresownie, tylko no byli zainteresowani tym, żeby Polska była mocnym, w jakiś sposób silnym krajem, ponieważ oni cały czas obawiali się tego, że Niemcy któregoś dnia przyjdą i ich tam pogonią, aż pod Lazurowe, nie wiem, jakie to tam wybrzeże jest we Francji.
Natomiast lazurowe, dobrze, oczywiście.
Lazurowe, no to proszę, trochę i geografii tutaj znam.
Ale generał Rouppert, bo to Polska, zostawmy na razie Francuzów, niech oni tam się...
Tak. Tak, oczywiście. Ciekawy człowiek, wyrzucili go ze studiów za to, że organizował strajki i musiał się przenieść do Krakowa. I chyba dobrze mu wy...
No to pierwszy, <laughs> jeden z pierwszych tych takich działaczy <laughs> Solidarności.
I dobrze, że mu wyszło, tak. <laughs> Tak, ale dobrze, bo się zapisał do Związku Walki e, Zbrojnej, tego słynnego Z W Z i między innymi też myślę, że dlatego, że był w Krakowie w tym czasie, uczestniczył w tym słynnym kurcie oficerskim w Oleandrach w tysiąc dziewięćset czternastym, czyli był związany z Legionami Polskimi i to jest, myślę, że bardzo ważna rzecz. On był też z wykształcenia lekarzem, więc był tam naczelnym lekarzem pierwszej Brygady Legionów Polskich. Więc to też warto, warto jest podkreślenia. Zresztą o tym, o tej medycynie to jeszcze coś Państwu powiem, jako ciekawostkę, jeżeli, jeżeli będę mówił troszeczkę później o kwestiach e, związanych z Józefem Piłsudskim. E, no i oczywiście, tak jak to porządny człowiek, pierwsza i trzecia brygada odmawia złożenia przysięgi tej słynnej w tysiąc dziewięćset siedemnastym roku, więc zostaje internowany i przebywa u Niemców. Dopiero potem, jak już oczywiście sytuacja się zmienia, zbliżamy się do polskiej niepodległości, powraca, e, między innymi właśnie e, bierze ten czynny udział w tych działaniach związanych z tą medycyną wojskową, bym powiedział, a to też jest piekielnie ważny element, bo, bo na całe szczęście nie każda kula zabija.
Bardzo ważna sprawa.
Ludzie są ranni i tym ludziom trzeba w jakimś tam stopniu pomagać. Potem zajmuje różne tam funkcje, to już nie będę Państwu mówił. Natomiast bardzo ciekawa rzecz, w latach tysiąc dziewięćset dwadzieścia dziewięć trzydzieści dwa, i tu będzie trochę po Maćkowej kądzieli, zostaje prezesem Wojskowego Klubu Sportowego Legia.
No, także legioniści, którzy nas tam oglądają, kibice Legii, no to jest wasz, no nie wiem, pierwszy, nie, który, jeden z pierwszych prezesów waszej, waszej drużyny, której, której kibicujecie.
Tak, no, jeden z pierwszych prezesów, tak.
Legia Warszawa.
Tak, bo teraz, bo teraz jest C W K S Legia, a wtedy był W K S.
Oj, tu ja nie będę w ogóle wchodził, bo coś...
Wojsk, bo to jest Centralny Wojskowy Klub Sportowy, a wtedy był Wojskowy Klub Sportowy.
No, jeżeli jakiś kibic Legii, taki znawca, tak, dla którego to historia jest ważna, no to żeby nam tutaj tak w komentarzach, tylko już niech nas nie, nie okrzykuje tutaj, że my nie znamy się na, na, na klubie Legia, no kibicujemy zresztą wszystkim polskim drużynom, tak żeby nie było, że, że jakimś nie kibicujemy, no i mówię to jak najbardziej poważnie, bo my nie chcemy się wdawać w jakieś tam y, sytuacje, która drużyna jest lepsza, która słabsza, bo, bo każda dla każdego jest jakaś tam dobra po prostu, jeżeli jest jej kibicem.
Historia klubu jest ważna, no to
Ale tutaj bardzo ważna sprawa, że generał, generał Rouppert yy,
on miał dużo związku właśnie z tym sportem, bo to, bo to myślę, że to też i ta kwestia może medyczna wynikała, że, że, że jakaś tam zbieżność, prawda, z tymi kwestiami sportowymi, co bardzo pozytywne i sympatyczne.
zapewne
No zresztą Jak się jest prezesem Wojskowego Klubu Sportowego, bardzo słynnego już wtedy w Polsce, no to warto o tym pamiętać. No i potem mamy niestety tą e, bardzo ważny element związany medycznie i to, co Państwu mówiłem, że podpowiem, czyli e, podczas już tych lat, szczególnie tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym trzydziestym piątym, kiedy e, marszałek Piłsudski cierpiał już naprawdę potworycznie, bo ten nieszczęsny nowotwór go zżerał, to jak Państwo każdy, myślę, każda osoba wie, że to jest choroba nowotworowa, jest straszną chorobą. I do praktycznie śmierci to właśnie generał Stanisław Rouppert był jakby kierownikiem całego zespołu lekarskiego, który zajmował się zdrowiem Józefa Piłsudskiego. Czyli wniosek z tego, że musiał być dla marszałka Piłsudskiego taką bardzo zaufaną osobą, prawda? No, to myślę, że to jakby samo przez się, ale to pewno też wynikało z tego, że to był jego człowiek, w cudzysłowie mówię, czyli ten człowiek, który przeszedł z nim tą drogę od kadrówki przez Legiony Polskie, czyli tą całą drogę, gdzie ta większa część generałów, o których dzisiaj mówimy, właśnie miała, miała coś, coś wspólnego.
Tak, tak.
Zresztą tutaj jakby trochę wyprzedzając, to myślę, że przy tym następnym zdjęciu, o którym sobie będziemy rozmawiać, to też o kolejnym generale polskim porozmawiamy, który podobnie jak generał Stanisław Rouppert miał taką jakby drogę bliską Józefa Piłsudskiego. Przedostaje się do Francji oczywiście i e, działa potem w Szkocji, bo tam były te główne ośrodki w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku, no a później jest tak o drugiej wojnie światowej, bo, bo to już tak, żeby też Państwa nie zanudzać tymi szczegółami, bo to przecież bez sensu, to takie najważniejsze informacje są chyba najbardziej wskazane.
Marszałek. No to już mówisz druga wojna światowa.
No i tutaj oczywiście przeniesiony zostaje w stan spoczynku i w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku niestety generał umarł.
Tym samym zaprezentowaliśmy Państwu taką postać, która jest być może mniej znana w sensie popularności, tak, medialnym, a bardzo ważna i kto wie, czy nie zaskoczyliśmy przy tej okazji jeszcze kibiców Legii, że, że oni, niektórych, no bo, bo ci tacy no, bardzo wybitni znawcy to pewnie wiedzieli, znają wszystkich od początku prezesów tego klubu wojskowego.
Takim medialnym, prawda? I tutaj jeszcze jako ciekawostkę to podpowiem, że chyba w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym albo na początku osiemdziesiątego dziewiątego roku, roku prochy generała zostały przeniesione do e, Polski na cmentarz, chyba Powązkowski, z tego co mi się wydaje. Ale to było tak fajnie właśnie tuż, tuż przed już odzyskaniem tej pełnej niepodległości, czyli przed e, powstaniem trzeciej Rzeczypospolitej. Myślę, że ciekawa postać. Tam e, czytałem sobie o nim, bo oczywiście wiadomo, żeby coś Państwu poopowiadać, to trzeba do każdej z tych postaci się trochę przygotować. I on miał bardzo też dużo odznaczeń e, e, wojskowych, ale to, co mnie zas- zaszokowało, nie wiem, muszę kiedyś sobie gdzieś tam znaleźć dokładniej, ponieważ otrzymał jakiś medal od meksykańskich lekarzy wojskowych. Nie wiem, jak, w jaki sposób to powiązane ze sobą było, ale myślę, że to jest taka fajna ciekawostka właśnie mówiąca o tym, że to jednak chyba był jakiś ciekawy człowieczek po prostu.
O widzisz. Ale to podkreśla, ciekawy człowiek, ale to podkreśla to, że dwudziestolecie międzywojenne w Polsce no, było naprawdę bardzo takim dla nas pozytywnym czasem, dla nas jako dla kraju, który, który się rozwijał, bo kontakty były, nazwijmy to, na całym świecie, bo przecież nikt z Meksyku nie przyjechał do Polski lub też z Polski do Meksyku, chociaż musieli się kontaktować, w sensie źle, źle tu ująłem po prostu, że z niczego ktoś nie, nie, nie daje komuś tego typu odznaczenia, więc
Mhm. Odznaczenia, oczywiście, pewnie.
no, szanujemy to.
Takich, takich ludzi z czasów drugiej Rzeczypospolitej. Dziękujemy bardzo, zapraszamy pewno na spotkanie z kolejnym generałem, bo jakoś tak ciąg generałów nam się, stwo- nam się stworzył.
Ciąg generałów się kolejny.
Ale odskoczymy od tego na inne tematy. Dziękujemy, zapraszamy, lajkujcie, oglądajcie.
Po pierwsze, lajkujcie te dzwonki, jeszcze te dzwonki.
Oczywiście.